Witam. Dzień drugi grzebania w Golfie. Dzisiaj, jak w tytule, wymieniamy filtr powietrza na APR prosto od turbo. No co jeszcze? Mam nadzieję, że to pójdzie szybko, gładko, bez komplikacji. Tak jak to było <laughs> z kluczem do świec. No i dobra, żeby już nie przedłużać, zapraszam do oglądania. Nie zapomnijcie zasubskrybować, udostępnić, komentować i wdusić ten kciuk do góry. Dużo to znaczy, jak dla mnie, dla kanału, no i dla innych. Więc bez owijania bawełnę zapraszamy. No i witam ponownie. Teraz bierzemy się za wymianę filtra. Zobaczymy, jak nam to pójdzie. Cały zestaw został kupiony. O Boże święty. A pierdyle. Powinno... O Jezu Chryste. No zajebiście, takie wielkie pudło. A takie coś w nim, zaraz wam zdjęcie zrobię. No zobaczcie. Czy to nie oszaleli? To wszystko w takim pudle. APR-ek. Trytytka. Ciekawe, co jeszcze tam powsadzali. Nie wiem, nic nie ma, ale tutaj mamy to. Jedną rękę to ciężko sobie to otworzyć. A, będzie coś do montowania.
O ja pitole. Tuba. Tyle. Jakby to nie mogli wsadzić w jedno. Dobra, montujemy. To najpierw to trzeba ściągnąć. Ciekawe, ciekawe, jak to nam pójdzie. Zaczniemy sobie od ściągnięcia tej klamry. Hopa, hopa, hopa. To poszło i tam mamy. Kurde, ale oni to wsadzili. Jakiś mała pewnie ósemka będzie. Takimi małymi ruchami i wychodzi. Dobra, chyba tyle. Tyle starczy. Wyłaź, wyłaź. Dobra, to mam lepsze podejście teraz. Czyli tam mamy siódemkę. Uff. Dobra. Pozbyliśmy się tego. Do widzenia. I teraz, żeby to wyciągnąć i nic tu nie rozpierdzielić. Pierdolę. Ja pierdolę, dobra, to by trzeba sobie wyciągnąć. Przedłużkę. Dobra.
Kurde, żeby to tam znowu mi nie wpadło, cholerstwo. Pierdolę, jakie to gorące wszystko. Aj. Czego to na filmach zawsze tak łatwo wychodzi wszystko. W rzeczywistości jest to tragedia. Dobra, jak oni to mówili? Przekręcić i wyciągnąć. Nie było tak tragicznie. Zobaczmy, jak turbina w środku wygląda. Czysto. No tu troszkę oleju. Ale nie wydaje mi się, żeby to miało jakiś wpływ. Co myślicie? Dajcie znać. Dobra. Czyli to poszło. Teraz stąd się trzeba pozbyć tego wszystkiego. Płaski, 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 płaski. Kurde, gwiazdkę się wziąłem. Dobra. To poszło. Jaki? I tu ma powietrze wlatywać do środka, tak? I tamtędy sobie wlatuje. Pierdzi, pierdzi. Tu będzie trzeba porobić modyfikacje do tego. I coś tu powycinać.
Co to jeszcze? Nic tu nie trzyma. No tak, żebyście coś widzieli. A, pitole. Dobra, to jest do tego na pewno. Dobra, to idzie tu. To idzie tu. To idzie tu. Dobra, jak to w tamtym jest? Czy najpierw sobie... Różnica to kurde w tym jest. Włóżmy sobie to najpierw tam. Zabezpieczone. Dobra, tak to nam wyszło. To na razie na bok, nie jest potrzebne. No. Po prostu musicie dopasować, bo to wejdzie i przekręcacie do siebie, czyli można powiedzieć w lewo. Teraz założymy rurę. Czyli z powrotem was tutaj kręcę.
Kurde, wiedziałem, że trzeba poluzować. Trzeba się jednak trochę pobawić z tym, żeby to trafiło. Pierdziel.
Opa.
No jak idzie?
Idzie. Jak krew z nosa. Co?
Jak po grudzie.
Jak po grudzie. O Jezu. Powiem wam, że to mi się tu nie podoba. To będę musiał wymienić. Kupić inną, która będzie szła pod spodem. Bo to tragedia z tym jest. Tragedia. Dobra. Dobra, można skręcać już. Opa. To jednak trzeba przytrzymać. Uje pierdziel. Opa. Powiem wam, że to trochę zrypane jest, bo nie wchodzi to tak, jak powinno wchodzić. Trzeba się trochę pobawić. Nie wiem, kto to projektował. Już, kurwa, się schowaj tutaj.
Może tu trzeba poluzować. Poluzujmy, żeby to się ułożyło. Za szybko to się poskładało. To sobie w tą stronę się przekręci. O. I teraz. Opa. Opa. I teraz tinkujny pstryczek. Opa. Teraz tym tu trzeba pomodzić. Hopa, hopa, hopa. A nie, dobra. Ile? Ja myślę, żeby to zostawić tak. Czy nie? Zobaczmy, jak to będzie pasowało, bo to tak będzie trzeba przerobić. Dobra. Czyli tutaj jest bezpośredni wlot. Czyli tu trzeba powycinać. Zobaczmy, czy wywali błędy. Nie ma błędów.
To ma być mi potrzebne. Dobra, to będzie szło tutaj. To cholera wie gdzie. Więc nie mam pojęcia. Jedynie co trzeba zrobić, to tutaj wywiercić to, żeby było powietrze. Bo nie wiem, jak oni to kuźwa zaprojektowali, że powietrze nie wchodzi. Więc ja sobie tutaj pozmieniam, pokombinuję. Tak to się prezentuje na chwilę obecną. No, tutaj to trochę było kombinowania z tym. Tam siedzi niby ładnie. Tutaj trochę ciasno było, ale jest jak jest. Ładnie wszystko wchodzi. Dobra, idę z tym pokombinować. Później mam tylko zdjęcie zrobię albo krótki filmik, jak to wygląda. I na tyle. No. Zamiast wycinać, stwierdziłem, że nawiercę. Jakbym wyciął dziury, to jeszcze syf by wleciał. A tak powietrze będzie przyłaziło. Tak czy siak.